Tak, ci, ci, którzy się mieli wstawić, oczywiście w stu procentach rozpoczęli z nami, z nami treningi. Dodatkowo Jacek Kułakowski po, po, po dłuższej kontuzji również, również wrócił do, do pełnego treningu, więc, więc jeśli chodzi o ten stan, to tutaj nawet na plus.
No właśnie, ale nie ma z nami Patryka Kozłowskiego i nie ma z nami Daniela Widza. Pytanie zasadnicze, kto w ich miejsce, czy już mamy przynajmniej kogoś przymierzonego w ich miejsce i jak to się stało, że rozstaliśmy się z tymi zawodnikami?
Mhm. E, tak, tutaj odnośnie Daniela Widza i, i Patryka Kozłowskiego e, podjęliśmy decyzję o, o rozwiązaniu kontraktu, które gdzieś tam jeszcze na, na jakiś okres były i daliśmy wolną rękę w poszukiwaniu klubu obu zawodnikom. W ich miejsce oczywiście, że, że są zawodnicy na ten moment gdzieś tam przysłowiowo testowani, którzy od początku okresu przygotowawczego z nami, z nami trenują i, i biorą udział w sparingach. Na razie tyle, nie chciałbym nic więcej póki co zdradzać. Podsumowaliśmy sobie tak naprawdę pierwszy, pierwszy tydzień pracy tak jak chcieliśmy, czyli popracowaliśmy po czterdzieści pięć minut, zagraliśmy na dwie jedenastki z dziewięcioma młodzieżowcami tak naprawdę podzielonymi po pół, więc te składy były bardzo mocno, mocno pomieszane, tak naprawdę równe. Dobry sparring, bo pograliśmy w piłkę w dobrych warunkach, bo te warunki mamy naprawdę komfortowe do, tutaj do przygotowania się i, i wykorzystaliśmy to.
To jaki plan na drugą połowę stycznia i początek lutego?
Wchodzimy, wchodzimy sobie już na, na obroty, tak naprawdę w tą e, najważniejszą część główną okresu przygotowawczego, e, bo wiadomo, że ten pierwszy tydzień gdzieś tam mocniej, mocniej testowy i organizacyjny, e, więc wchodzimy, wchodzimy w ten, ten główny, główną część okresu przygotowawczego, cztery treningi w tygodniu tak naprawdę do, do końca lutego, sześć gier kontrolnych, z czego cztery z trzecioligowcami, czyli na pewno wymagające gry kontrolne. No i wszystko ma być gotowe na drugiego marca na, na, na Puchar Polski. No, gier tyle, ile, ile, że tak powiem, weekendów. Można było pewnie by zagrać jeszcze więcej. Gdzieś tam niektórzy lubią grać w środy, nie jestem tego zwolennikiem. Z racji tego, że mamy idealne warunki do treningu, więc, więc wolę ten czas, jeśli chodzi o środową, o środową grę, wykorzystać na, na trening. Myślę, że wystarczająca liczba.